Józef poddaje braci ostatniej próbie. Tymczasem Józef dał takie polecenie zarządzającemu swego domu. Napełnij torby tych ludzi żywnością, ile tylko zdołają unieść, i powkładaj pieniądze na wierzch do torby każdego. Mój zaś puchar, srebrny puchar, włożysz na wierzch torby najmłodszego, oprócz pieniędzy za zboże. Zarządzający uczynił tak, jak mu Józef rozkazał. O świcie wyprawiono ich wraz z ich osłami w drogę. Zaledwie jednak wyszli z miasta i jeszcze nie uszli daleko, Józef rzekł do zarządzającego swego domu: Podąż co prędzej za nimi, a gdy ich dogonisz, powiedz im: Czemu odpłaciliście złem za dobro? Wszak to wy skradliście srebrny puchar. Słowa w nawiasie dodane według przekładu starożytnego. Wszak to wy skradliście srebrny puchar, ten, z którego zwykł pić mój pan i z którego wróży. Źle postąpiliście, dopuszczając się takiego czynu. Gdy ten dogonił ich i powiedział im to, rzekli: Jak możesz, panie mój, mówić takie rzeczy? Dalekie jest od sług twoich takie postępowanie. Przecież pieniądze, które znaleźliśmy na wierzchu naszych toreb, przynieśliśmy ci z Kananu. Jakże więc mielibyśmy dopuszczać się kradzieży złota lub srebra w domu twego pana, u którego z twoich sług znajdzie się ów puchar, ten niechaj umrze. My zaś, mój panie, staniemy się twoimi niewolnikami. A on rzekł: Istotnie tak być powinno, jak mówicie. Jednakże ten, u którego puchar się znajdzie, zostanie niewolnikiem. Wy zaś będziecie wolni od winy. Wtedy pośpiesznie każdy z nich zdjął swoją torbę, postawił na ziemię i otworzył ją. On zaś zaczął przeszukiwać torby, począwszy od najstarszego, a kończąc na najmłodszym. I w torbie Beniamina znalazł ów puchar. Wtedy oni rozdarli z żalu swe szaty i objuczywszy każdy swego osła, wrócili do miasta.
Gdy Juda oraz jego bracia przyszli do domu Józefa, zastali go tam jeszcze i padli przed nim na twarz. A Józef rzekł do nich: jak mogliście się dopuścić takiego czynu? Czy nie wiedzieliście, że taki człowiek jak ja uprawia wróżby? Juda odpowiedział: cóż mamy rzec tobie, panie mój? Cóż możemy powiedzieć na nasze usprawiedliwienie? Bóg znalazł winę w twoich sługach. Poddajemy się w niewolę tobie, panie mój, zarówno my, jak i ten, u którego został znaleziony puchar. Ale Józef rzekł: jestem daleki od tego, abym miał tak postąpić. Tylko ten, u którego znaleziono puchar, będzie moim niewolnikiem. Wy zaś możecie odejść w pokoju do waszego ojca. Juda, podszedłszy do niego, rzekł: pozwól, panie mój, aby twój sługa powiedział słowo wobec ciebie. I nie gniewaj się na twego sługę, wszakżeś ty jak faraon. Pytał mój pan swoje sługi: czy macie ojca lub brata? Odpowiedzieliśmy panu memu: mamy starego ojca jeszcze jednego, najmłodszego brata, zrodzonego przez niego już w starości. Brat tego najmłodszego nie żyje, został on więc jeden z tej samej matki i dlatego ojciec go pokochał. Rozkazałeś sługom twoim: sprowadźcie go do mnie, abym mógł go zobaczyć. Powiedzieliśmy panu mojemu: nie może chłopiec opuścić ojca, bo gdyby go opuścił, ojciec by umarł. Wtedy rzekłeś do swych sług: jeśli nie przyjdzie z wami wasz najmłodszy brat, nie pokazujcie mi się na oczy. Gdy więc przyszliśmy do twego sługi, ojca naszego, powtórzyliśmy mu twe słowa, panie. Potem zaś powiedział nam ojciec: idźcie znów, aby zakupić dla nas żywność. Odpowiedzieliśmy: nie możemy iść. Pójdziemy tylko wtedy, gdy z nami pójdzie nasz najmłodszy brat, bo nie możemy pokazać się owemu mężowi, jeśli nie będzie z nami naszego najmłodszego brata. Wtedy powiedział nam twój sługa, a nasz ojciec: wiecie, że jedna z mych żon urodziła mi dwóch synów. Jeden wyszedł ode mnie i pomyślałem sobie, że został rozszarpany przez dzikie zwierzę. I więcej go już nie widziałem. Jeżeli tego drugiego mi zabierzecie i spotka go jakieś nieszczęście, to sprawicie, że moja siwizna zstąpi do Szeolu wśród niedoli. Jeśli bym więc teraz przyszedł do sługi Twego, a mojego ojca, i nie byłoby z nami chłopca tak przez niego umiłowanego, to gdy zobaczy, że go nie ma, umrze. Dosłownie, gdy jego dusza tak się wiąże z duszą tamtego.
My zaś, słudzy twoi, będziemy przyczyną, że siwizna naszego ojca zstąpi do Szeolu ze zgryzoty. Ja, sługa twój, wziąłem na siebie odpowiedzialność za tego chłopca względem ojca mego. Mówiąc mój, jeśli go nie przyprowadzę do ciebie, może mi nigdy mój ojciec nie darować mojej winy. Teraz więc niech ja, sługa twój, zostanę zamiast chłopca niewolnikiem pana mego. On zaś niechaj pójdzie ze swymi braćmi. Bo jakże mógłbym iść do mego ojca, jeśli by nie było tego chłopca ze mną? Nie chciałbym patrzeć na nieszczęście, które dotknęłoby mego ojca.